Witajcie, tu znowu ja i znowu zagram w Slendera w sanatorium. Mm. Znowu i mam nadzieję, że tym razem uda mi się przejść, bo wcześniej zebrałam sześć kartek, więc no niewiele mi brakło do wygranej. Pozwólcie, że pójdę tą samą trasą na początku, a potem sobie plan obmyślimy. Pierwsza kartka, no escape, i mnie Slendzioch zaczął gonić. Uff. Idź szybciej, człowieku. Ostatnio dowiedziałam, że to nie jest już dziewczyna, tylko to jest facet. Tym, co ja idę, więc spoko. Tu znowu kibel. No i kolejna karteczka. Tak, idziemy. Kurde, chodź. Tak, i teraz, o ile wiem, to ta kartka powinna być gdzieś w tym miejscu. Tak? Nie. Nie. Dobra. Zobaczymy tutaj. O, jest karteczka. To sobie ją weźmiemy. Nie ma. Strasznie denerwująca ta gra jest. Ale jakoś to przeżyję. Tutaj też pewnie będzie. Tak. I już mamy cztery. Idziemy tutaj. Koło lwa. O, tu będzie wyjście. To tu trzeba uciekać. Jak się weźmie osiem kartek, to chyba w tym miejscu będzie wyjście. Tylko nie wiem, czy w panice po prostu nie zwieje. Ale tam. Może jakoś to będzie. Tu nie ma. Tą samą trasą, co wcześniej chodzę. Przynajmniej wiem, gdzie są kartki. Yy, chyba naokoło idę, ale co tam? Tu będzie, tu będzie sala komputerowa. Nie, tu nie będzie sali. Tu na razie będą te pokoiki. I tu będzie piąta karteczka.
Tak. Tu nie będzie. I teraz tu? Już sama nie wiem. Chyba się wracam. O kurde. O nie, o nie. Nie, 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 nie. <gasps> Wróciłam się. Nie no, ja jestem genialna po prostu. Nie, no nie. Tu idziemy? Cholera. No. Uff, sześć na osiem. Jeszcze mnie nie złapał. Czyli pobiłam już swój rekord, że tak powiem. Uff, idziemy tu? Boże. Ale nie wiem, czy to moje serce tak bije. Czy... O, tu jest sala komputerowa, to tu będzie następna. Jeszcze jedna. Uuu. Jezu, jak, jaka muzyka. Ja nie wytrzymam <laughs> zaraz, to nerwowo będzie. Boże. Gdzie ta głupia kartka? Idziemy tu. Chyba się wracam. Tak? Nie. <laughs> Ja się boję. Gdzie ja jestem tak w ogóle? Idziemy tu. Teraz tu. A, to jest to głupie pomieszczenie. Dobra, to idziemy tutaj. I sobie skręcimy tu. Błagam, niech będzie ta kartka. Jest, ósma, ósma, osiem, osiem. Lecimy, lecimy do wyjścia, tylko że ja nic tu nie widzę, cholera. Może mi się uda, oby mi się udało, oby mi się udało, błagam. Tak, jest wyjście, chyba jest. Biegnę, biegnę, biegnę. Jest? Błagam, niech to będzie to wyjście. Nie? O nie. To nie jest to wyjście. Daj spokój. To nie jest to? Czy ja jestem nienormalna? Kurde. To gdzie jest wyjście? Ludzie, no! Gadać, gdzie jest wyjście, bo mnie zaraz coś trafi. <laughs> Jesus. Dawać mi wyjście do cholery. Błagam, oby to było to wyjście. Proszę, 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 proszę. Tak, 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 tak.
Jest, jest, jest! Wygrałam! Jestem genialna! Wygrałam to! <laughs> Tak! Co się teraz stanie? Nic? <laughs> I wygrałam! Jak widzieliście, pokonałam Slendermana, a nawet go nie widziałam. Nie widziałam go! Chyba już nigdy mi się tego nie uda powtórzyć w życiu. A tak w ogóle to jeszcze chciałam tylko wam podziękować za oglądnięcie mojego filmiku. Mm, narazka.